Kocham to, mamy w klubie śniadania, robimy w klubie śniadania. Mam dwóch kucharzy, którzy te śniadania przygotowują, ale lubię być zawsze osobiście. A wiesz dlaczego? Bo osobiście robię chłopakom na życzenie. Omlety, jajka sadzone, zawsze coś tam wymyślam, jakieś szynki kupuję, wiesz, włoskie, hiszpańskie, cudawianki i zawsze im wymyślam jakieś omlety i w ogóle. I robię to zawsze osobiście. Osobiście, a potrafię zrobić dziennie na śniadaniu nawet dwadzieścia omletów. Też prezesowi Rutkowskiemu, który uwielbia dobre śniadanko zjeść, dyrektorowi sportowemu, panu Tomaszowi, dobre jajeczka sadzone. <laughs> Fajnie by było, żeby każdy człowiek na świecie mógł pracować, jednocześnie się spełniać, wiesz? I kochać to, co robi i mieć miejsce, w którym chciałby całe życie być i nagle się znalazł i włożyłby w to całe swoje serducho, to ja chciałbym, żeby tak miał każdy człowiek na świecie. Ja jestem bardzo szczęśliwym człowiekiem, bo robię to, co robię i lubię to, co robię. Lubię, jak moim chłopakom smakuje, jak są zadowoleni. To jest najlepsza rzecz, jaka, jaka może spotkać człowieka, który wykonuje swoją pracę, jednocześnie ma z tego przyjemność i, i jest to jego pasja. Nie?